Do tego wypadku, w którym śmierć poniosły trzy osoby, doszło w Kraczkowej na drodze krajowej numer 4 przed godziną 14. Nie ustaliliśmy jeszcze, jaki był przebieg tego zdarzenia. Brały w nim udział cztery pojazdy: BMW 750 z niemieckimi rejestracjami, Opel Tigra, Renault Clio i Fiat Cinquecento. Niestety trzy osoby, na tę chwilę wszystkie ustalenia wskazują, że są to pasażerowie i kierowca Fiata Cinquecento, nie przeżyły tego wypadku. W stanie krytycznym z miejsca do szpitala zabrany został człowiek, który był prawdopodobnie kierowcą albo pasażerem Opla Tigry. Trwają w tej chwili czynności na miejscu zdarzenia. Analiza śladów pozwoli ustalić, jaki był przebieg tego tragicznego zdarzenia.